No siema, witam was w jeszcze kolejniejszym odcinku. Dla mnie to jest z minuty na minutę, a dla was to jest jeden dzień. Ale uwaga, tada! Możemy spać z bawarką, naszą bawarką w jednym, można powiedzieć, że pokoju. Ale ja... O, butla nitro. Ciekawe. Mamy dwie butle nitro, więc musimy troszkę ograniczyć zapierdzielanie na nitro. Ponieważ no, mam nadzieję, że mi starczy tylko to nitro. Sobie zaparkujemy tutaj ładnie tego bagiego, ponieważ chcę wziąć i jakby przeserwisować naszą jakby bawarkę, ponieważ przy przyspieszaniu strasznie mi ją znosi i chciałbym wziąć i zamontować, znaczy się sprawdzić ciśnienie w kołach, czy jest wszystko ok. W dzisiejszym odcinku będziemy zdobywali pierwsze części do naszego race cara po prostu. Zobaczymy, jak nas wyniesie to wszystko z czasem. Pewnie zrobimy jedną część, żeby dla was nie przedłużać, bo wtedy lepsze są te odcinki. Zdobędziemy sobie jedną ładną część, bo tak jak mówiłem, jak są jakieś krótsze odcinki, to nie wiem, wy jakoś lepiej oglądacie, mi się też inaczej prowadzi, a teraz jeszcze to będzie lepsze dla mojego gardła, więc musicie mi wybaczyć, naprawdę. I co? Palimy naszą bawarkę. Standardowo. Pal gnoja. Jedziemy, a jeszcze tą część mamy tam. Jedziemy sobie przodem. A co? Jedziemy sobie przodem i dzisiaj zrobimy sobie owala. Jeżeli nam się nie uda owal, to zrobimy sobie no ten drag. Zrobimy sobie drag, czyli wyścig po prostej. Musimy wziąć i zobaczyć. Halo? O, tire inflator. Ile my tutaj mieliśmy mieć? 32 PSI, a mamy, uwaga, ich. Teraz będzie git. Teraz będzie git. I teraz będzie git. I teraz będzie git. Mamy tyle, ile powinno być tego powietrza już w kołach. Dlatego my wsiadamy do naszej bawarki. Oczywiście to jest nasz wygrany tłumik za poprzedni wyścig nocny. Podejrzewam, że jeszcze teraz zrobimy też kolejny wyścig nocny. To znaczy się wy to zobaczycie w następnym odcinku. Ale podejrzewam, że teraz też zrobimy taki wyścig nocny. A zapalimy sobie jeszcze dla luzu. Słuchajcie, jeszcze nie wiem, kiedy to naprawdę wejdzie, ale mam nadzieję, że jakoś niedługo, bo się z tym opierdzielam. Wleci short.
Opisujący to auto. Dlatego polecam czekać na tego shorta, bo wleci i naprawdę będzie warto. Mamy mało jedzenia wzięte tutaj strasznie. Ale już ciul w to. Dobra. Przebieramy się w jakąś wyścigową koszulkę. Niech to będzie czerwona, bo szybsza. Mi już gardło zatyka. Wsiadamy do bawarki. A ręczny spuszczony. Luz wrzucony. Idziemy ją nagrzać. Mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem zrobić tego owala. No mam nadzieję. O, nagrzała się już. Nagrzała się już, to można iść upierdzielać ją tak porządnie. Dlatego idziemy. I tutaj chyba trzeba mieć 10 sekund osiągnięte. Dobra. Halo? Halo? Ja chcę wziąć udział w wyścigu. A że ty weźmiesz udział w tym wyścigu, czy nie? You are driving a vehicle. Aha. O! Drzwi zamknijmy przed startem. Dobra. Próbujemy. Zobaczymy, czy nam się uda. Trzeba się porządnie, naprawdę bardzo porządnie rozpędzić. Bo wiem, że niektórym ten wyścig sprawiał trudności. Mam nadzieję, że mi się uda. Za pierwszym razem. Mam taką nadzieję. O, w dupę. No, na pewno nam się nie udało. New best, 29 sekund. A tutaj chyba trzeba 10 sekund wykręcić. Więc drugie podejście. Wzięliśmy się chyba od razu za najcięższą. Powinien bardziej zwolnić na tym zakręcie. Drag track. 18 sekund. No, to próbujemy jeszcze raz i mam nadzieję, że tym razem się uda. Bo tu było wiele faili, na przykład tam była zaliczona siatka, tutaj był zaliczony słup i była tragedia totalna. Zobaczymy, czy uda nam się to A, ja to mogę dalej zaliczać. Aha. Czyli ja to mogę sobie po prostu tak jeździć w kółko i próbować zaliczyć. Rozumiem. To okrążenie nam wyniesie pół godziny. Na pewno pół godziny nam wyniesie. No, 56. Kiedyś to zaliczymy. Mam taką nadzieję. Zwolnimy. Wrzucamy bieg wyższy i teraz to zaliczamy na 100%.
16 sekund. Bitch, please. No już, możecie przestać to liczyć. W dupę. Już zaliczyłem na 16 sekund. Mamy to! A czy nam teraz część dodało? Claim reward. O, no i mamy to. A gdzie jest ta część? Halo? A, tu jest ta część. Uuu, body kit. Położymy to na razie tutaj. Nie będziemy tego jakby montowali już teraz, w tym momencie. <coughs> Przepraszam was, ale słychać już, jaki mam po prostu kaszel. No i co? Mamy to. Nie było to jakoś trudne. Musieliśmy wziąć tylko porządny rozbieg i udało nam się. W następnym odcinku będziemy próbowali zrobić próbę drag, żeby po prostu odebrać nagrody. Jeżeli zmontujemy całe autko, to będzie już w porządku. Ile ty masz, kochanie, kurna, paliwka? Dużo, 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 dużo. Jeszcze w tym odcinku pewnie pojedziemy na nocne wyścigi, na zlot normalnie sobie skoczymy. Tylko po to, żeby no wziąć i... O, nawet tutaj mamy czas. Z buggy mi się udało <laughs> gorszy czas niż tym, niż BM-ką. Na dragu buggy mi się udało 7,98. No, powiem wam, robi wrażenie, naprawdę. A jeszcze tego nie było w tym odcinku, dlatego trzymajcie, pamiętajcie o przycisku subskrybuj, pamiętajcie też o dzwoneczku, ponieważ no kurde, ważny jest ten dzwoneczek, żeby wbijać na live, bo no, mało ludzi ostatnio wbija na live'y. Ostatnio nie było live'ów, ale mniejsza o to. Po prostu wbijajcie na live'y, uwierzcie, warto. Więc ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia do następnego odcinka. Nara!